Moi drodzy, nadszedł ten dzień, niestety, gdy mają nam wyłączyć dokładnie serwery Battlefielda trzy, Battlefielda cztery i Battlefielda Hardline'a. Ale jest dobra wiadomość. Wyłączą serwery tylko na Xboxie trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy. Mam nadzieję, że teraz kamień z serca każdemu spadł, co to ogląda. No naprawdę, jak ja zobaczyłem pierwszy raz te, tego newsa na Reddicie, to normalnie miałem zawał serca po prostu, kto tam coś wrzucił, bo tam napisał po prostu, że B F trzy, B F cztery i Hardline będzie wyłączony i wrzucił linka do strony E A. Na szczęście na stronie E A jest napisane, że to jest tylko i wyłącznie do P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt. To nadal nie jest jakaś mega dobra wiadomość, jeżeli chodzi o wyłączenie serwerów, natomiast te konsole mają już swoje lata. Z tego co tam widziałem, bardzo mało osób już na nich gra. Ja przy okazji będę miał argument, żeby w końcu dla was zagrać na odcinku, e, na Xboxie, bo kiedyś sobie kupiłem tam chyba za dziesięć złotych, ktoś sprzedawał, to sobie dorzuciłem do koszyka. E, jeszcze nie grałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, przechodziłem sobie kampanię na Xboxie One, ale, ale to nieważne, bo wy tu wbiliście pewnie po tytule, nie? Że wyłączają te serwery, więc, e, no co mogę powiedzieć? Liczę na to, że pecetowe, e, pecetowa, pecetowe części trójki, czwórki, Hardline'a oraz konsol nowych generacji. A trójka wyszła w ogóle na nowe generacje? O kurde, jednak teraz doczytałem i niestety, ale Battlefield trzy był wstecznie kompatybilny na Xboxie One z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Ja graczem konsolowym nie jestem, więc przepraszam, że tego nie wiedziałem. Natomiast konsolowcy aktualnie w Battlefielda trzy nie zagrają na żadnej już konsoli. Jedna z najbardziej kultowych części już nie będzie grywalna. Battlefielda cztery i Hardline'a oczywiście będziecie nadal mogli sobie grać na Xboxie One czy wyżej, czy PlayStation cztery i wyżej. Ale Battlefielda trzy na P S trzy nie zagracie, ani nie zagracie na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, One i coraz wyższych, bo na przykład można było do dzisiaj grać na przykład jak najbardziej na Xboxie Series X. Dokładnie w ogóle, bo nie powiedziałem tego, no pewnie już wam przemknęło na screenie jakimś. E, siódmego listopada będą wyłączone te serwery, więc może wtedy jakiegoś streamka pyknę, jakieś ostatnie granie na konsoli, wtedy sobie zagram, e, w tego Battlefielda cztery, bo tylko czwórkę mam, e, na konsoli. I co? Ja się cieszę, że pecetowa wersja jest, e, zostawiona, ale niestety zbliżamy się do tego okresu, gdzie będą chcieli właśnie wyłączyć wszystkie te trzy części, ponieważ wszystkie te trzy części wymagają Battleloga. I to będzie bardzo smutny czas. Natomiast nadal bardzo dużo osób gra w te części na pececie, e, szczególnie tutaj w tą czwórkę. Więc, e, liczę na to, że jak najdłużej to się utrzyma. Ta czwórka pewnie dźwiga tutaj, e, brzemię trójki i Hardline'a, żeby tych serwerów nie wyłączyli. Dobra, moi drodzy, nie przedłużam wam tego. Na konsolach starej generacji w Battlefieldy już nie pogracie. Ostatnie części właśnie mają wyłączane serwery siódmego listopada. No to macie jeszcze tutaj ile?
Kurde, praktycznie pół roku tak naprawdę, więc na spokojnie pograjcie sobie jeszcze trochę, przejdźcie na peceta, jeżeli nie macie jeszcze kopii na pececie, to sobie zakupcie i na pececie nadal będzie można sobie grać. Obstawiam, że jeszcze przez spory okres czasu, bo tam dużo graczy nadal gra. Nie przedłużam, dziękuję za oglądanie. Trzymamy kciuki, żeby jak najdłużej Battlefield cztery, trzy i Hardline trzymał się na serwerach, e, pecetowych i tyle. Pa, pa.